Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj miks za sto dziesięć złotych. sto złotych moje, dziesięć złotych od pani z Lotka, podarowane, jak już w poprzednich niektórych odcinkach. E, jak jeżdżę do mojej pani z Lotka, już znamy się od lat, to proszę, żeby ona sama mi wybrała zdrapki, zawsze coś dostanę w gratisie. Także dałam stówę, a dostałam zdrapek za sto dziesięć, czyli jedną gratis. Zobaczymy, czy coś tu e, będzie. Poprosiłam, żeby stworzyła mi miks według własnego tam wyboru, widzi misia, i dała mi zdrap party, mega pensję, bonus wabank, wielką kasę, szery trzy siódemki, cały naród drapie, big zdrapka, kalendarz i mega paradiso. Mega paradiso nie nadrapuje, to jest jedyna pracochłonna zdrapka, mam nadzieję, że sprawnie pójdzie. No i zaczynam zdrap party i to z numerem dwudziestym drugim, no i szukam tego czepka. Mile widziane łapki w górze, subskrypcje kanału i podbijanie filmu. Pamiętajcie, Was to nic nie kosztuje, a dla mnie sama radość. No i szukam tego czepka, na razie go nie mam. Szminka, sukienka, tofi. Zobaczymy, co tu pani wybrała. Róża, prezent, winogrono, aparat, awokado, perfumy, sweter, fortepian, lustro, okulary, dzwonek i but. Także nie ma czepka. A mówiłam, że jak nic nie będzie, to wrócę z reklamacją. Mega pensja z numerem dziesiątym. No i tutaj nie wiem, czy jest główna, czy nie. W każdym bądź razie szukam czterdzieści jeden, szesnaście, dwanaście, trzydzieści sześć i trzydzieści dziewięć. A co ja tu mam? Zaczynam bokiem czterdzieści dwa, kolejny siedemnaście, trzydzieści cztery, osiem i jeden. Ta zdrapka to jest po prostu jakiś kosmos. osiemnaście, dwadzieścia sześć, czternaście, trzydzieści siedem i czterdzieści cztery, czterdzieści, dwadzieścia trzy, jedenaście, dwadzieścia osiem i trzynaście i ostatni rząd dwadzieścia siedem, napis dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć i dwadzieścia pięć. Nie ma nic. Muszę mieć lampę włączoną, bo niestety ciemno jak w zadku. Bonus Wabank z numerem dziesiątym. No i szukam dwóch takich samych liczb, żeby coś tu wygrać. Nie będę wyczytywać. Proszę, jakie oboki piękne. Na razie nic tu mi się nie zgadza. A szkoda. No, same oboczki. Gdzie te wygrane? Wygrane to w tym sejfie właśnie prezesowa trzyma.
Nie ma, nie ma. O, pięknie. Blisko, ale daleko. Czyli klasyk. I co? Jajco. No na razie kiepsko, kiepsko, no ale sama sobie zażyczyłam, żeby mi wybrała, także no nie mogę mieć do niej pretensji. Wielka kasa z numerem piętnastym. Szukam liczb, sztabki i wora. Wór mnoży razy dwa. trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, czterdzieści trzy, czternaście i pięćdziesiąt osiem. To są moje liczby. A co ja tu mam? No, co ja tu mam? czterdzieści jeden, dziewiętnaście, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści trzy, więcej syfu niż to warte, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia pięć, gdzie jest kasa? dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści dwa, osiemnaście, ostatni rząd, czterdzieści siedem, siedemnaście, czterdzieści pięć, dwadzieścia cztery i pięćdziesiąt siedem. Kaplica, kaplica, nie ma nic, to teraz szery, trzy siódemki z numerem siódmym. No i szukam siódemek. Zobaczymy, czy jakaś tu siódemka wpadnie. No na razie takowej nie widać. Nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma i nie ma. Czy ja dzisiaj coś wydrapię? O, to jest pytanie. A zdrapek coraz mniej. Cztery zostały. Cały naród z numerem trzynastym. Szukam liczb, szukam traktora. Może tu się zlitują. Oj, nos mnie zaswędział. To zły znak. Szukam czterdzieści pięć, piętnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem i trzydzieści cztery. A co ja tu mam? No zaczynam obokiem. czterdzieści sześć, trzydzieści siedem kolejny, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia jeden, siedemnaście, czterdzieści dziewięć, dwanaście, czterdzieści siedem, dziewiętnaście, trzydzieści jeden, no masakiera, szesnaście, czternaście, trzynaście, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści pięć, same oboki, czterdzieści dwa, trzydzieści dziewięć, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt sześć i osiemnaście. Nie, no nie wierzę, normalnie nie wierzę. To zamiast kalendarza najpierw weźmiemy Big Zdrap z numerem dziewiątym. Szukam liczb, szukam napisu cash, worka i pliku. Ok, trochę trzeba się odsunąć. Dobra.
Moje liczby trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa i pięćdziesiąt dziewięć. No czy coś będzie dzisiaj? czterdzieści trzy, no zaczynam obokiem znowu. Masakra. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy, trzynaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden, trzydzieści siedem, czterdzieści pięć i siedemnaście, trzydzieści pięć, same oboki, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt pięć i trzydzieści, jedenaście, czterdzieści siedem, osiemnaście, dziewiętnaście, trzydzieści dwa i ostatni rząd dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści jeden i czterdzieści sześć. Nie, no po prostu szok. Kolejny pustak, dramat. Przedostatnia zdrapka, kalendarz z numerem dziesiątym. No i szukam oczywiście gwiazdki. A co ja tu mam? Renifer, kominek, bałwan, bęben, sople, kula, łyżwy, dzwonek, skarpeta, ciuchcia, choinka, kartka, sanie, szyszki, pierniczek, świeca, stroik, anioł, kożuch, lizak, skrzat, trąba, rękawica i czapka. Nie no. Masakra. Trzy takie same kwoty. A takowych nie ma. Tutaj Mikołajca, a jest dziadek, także same pustaki. Jedna, jedyna została Mega Paradiso z numerem jedenastym. Albo coś tu będzie, albo kaplica. Ananas i łódź. Ale już się tu, wiecie, nie nastawiam po tym, co tu widzę. Ananas i łódź. Ananas i łódź. Ok. Gitara i ośmiornica. Albo nie widzę, albo nie ma. Gitara i ośmiornica. Ośmiornica. Bieda, bieda. Pelikan i piłka.
Pelikan i piłka. Chyba tyle. Sombrero i cytryna. Cytryny. Sombrero, cytryna. Ok. Rozgwiazda i koral. Rozgwiazda i koral. No, gdzie te symbole? Oj, lipa, lipa. Dobra, później się najwyżej znajdzie, bo ja ślepa jestem. Ok. Meduza i słońce. Meduza i słońce. Meduza, słońce. Ok. Naczosy i klapki. Naczosy i klapki. Naczosy i klapki. No to będzie genialny odcinek. Iguana i ryba. Iguana i ryba. Iguana. No, pomijane, ale lampa mi się odbija i guzik widzę. Iguana i ryba. Ok. Księżyc i kiwi. Księżyc, kiwi. Księżyc i kiwi. I ostatnie dwa symbole. Kokos i kaktus. No i co? I jajco chyba. Co za odcinek. Kokos i kaktus. Kokos i kaktus. No i co? I nic. Kontrolne. Różne. Także nie ma co podsumowywać, co Wam pokazywać. Na sto dziesięć złotych, sto moje, dziesięć tutaj od pani z lotka. Nie ma nic. Zero, nul. Jeżeli Wam się podobało, proszę Was o łapki, o subskrypcję mojego kanału i o podbijanie tego filmu. Żegnam się z Wami i do usłyszenia w następnym odcinku. Dzięki, cześć!
Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj miks za sto dziesięć złotych, sto złotych moje, dziesięć złotych od pani z Lotka, podarowane, jak już w poprzednich niektórych odcinkach. Jak jeżdżę do mojej pani z Lotka, już znamy się od lat, to proszę, żeby ona sama mi wybrała zdrapki, zawsze coś dostanę w gratisie. Także dałam stówę, a dostałam zdrapek za sto dziesięć, czyli jedną gratis. Zobaczymy, czy coś tu e, będzie. Poprosiłam, żeby stworzyła mi miks według własnego tam wyboru, widzi misia, i dała mi zdrap party, mega pensję, bonus wabank, wielką kasę, szery trzy siódemki, cały naród drapie, big zdrapka, kalendarz i mega paradiso. Mega paradiso nie nadrapuje, to jest jedyna pracochłonna zdrapka, mam nadzieję, że sprawnie pójdzie. No i zaczynam zdrap party i to z numerem dwudziestym drugim, no i szukam tego czepka. Mile widziane łapki w górze, subskrypcje kanału i podbijanie filmu. Pamiętajcie, Was to nic nie kosztuje, a dla mnie sama radość. No i szukam tego czepka, na razie go nie mam. Szminka, sukienka, tofi. Zobaczymy, co tu pani wybrała. Róża, prezent, winogrono, aparat, awokado, perfumy, sweter, fortepian, lustro, okulary, dzwonek i but. Także nie ma czepka. A mówiłam, że jak nic nie będzie, to wrócę z reklamacją. Mega pensja z numerem dziesiątym. No i tutaj nie wiem, czy jest główna, czy nie. W każdym bądź razie szukam czterdzieści jeden, szesnaście, dwanaście, trzydzieści sześć i trzydzieści dziewięć. A co ja tu mam? Zaczynam bokiem czterdzieści dwa, kolejny siedemnaście, trzydzieści cztery, osiem i jeden. Ta zdrapka to jest po prostu jakiś kosmos. osiemnaście, dwadzieścia sześć, czternaście, trzydzieści siedem i czterdzieści cztery, czterdzieści, dwadzieścia trzy, jedenaście, dwadzieścia osiem i trzynaście i ostatni rząd dwadzieścia siedem, napis dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć i dwadzieścia pięć. Nie ma nic. Muszę mieć lampę włączoną, bo niestety ciemno jak w zadku. Bonus wabank z numerem dziesiątym. No i szukam dwóch takich samych liczb, żeby coś tu wygrać. Nie będę wyczytywać. Proszę, jakie oboki piękne. Na razie nic tu mi się nie zgadza. A szkoda. No, same oboczki. Gdzie te wygrane? Wygrane to w tym sejfie właśnie prezesowa trzyma.
Nie ma, nie ma. O, pięknie. Blisko, ale daleko. Czyli klasyk. I co? Jajco. No na razie kiepsko, kiepsko, no ale sama sobie zażyczyłam, żeby mi wybrała, także no nie mogę mieć do niej pretensji. Wielka kasa z numerem piętnastym. Szukam liczb, sztabki i wora. Wór mnoży razy dwa. trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, czterdzieści trzy, czternaście i pięćdziesiąt osiem. To są moje liczby. A co ja tu mam? No, co ja tu mam? czterdzieści jeden, dziewiętnaście, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści trzy, więcej syfu niż to warte, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia pięć, gdzie jest kasa? dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści dwa, osiemnaście, ostatni rząd, czterdzieści siedem, siedemnaście, czterdzieści pięć, dwadzieścia cztery i pięćdziesiąt siedem. Kaplica, kaplica, nie ma nic, to teraz szery, trzy siódemki z numerem siódmym. No i szukam siódemek. Zobaczymy, czy jakaś tu siódemka wpadnie. No na razie takowej nie widać. Nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma i nie ma. Czy ja dzisiaj coś wydrapię? O, to jest pytanie. A zdrapek coraz mniej. Cztery zostały. Cały naród z numerem trzynastym. Szukam liczb, szukam traktora. Może tu się zlitują. Oj, nos mnie zaswędział. To zły znak. Szukam czterdzieści pięć, piętnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem i trzydzieści cztery. A co ja tu mam? No zaczynam obokiem. czterdzieści sześć, trzydzieści siedem kolejny, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia jeden, siedemnaście, czterdzieści dziewięć, dwanaście, czterdzieści siedem, dziewiętnaście, trzydzieści jeden, no masakiera, szesnaście, czternaście, trzynaście, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści pięć, same oboki, czterdzieści dwa, trzydzieści dziewięć, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt sześć i osiemnaście. Nie, no nie wierzę, normalnie nie wierzę. To zamiast kalendarza najpierw weźmiemy Big Zdrap z numerem dziewiątym. Szukam liczb, szukam napisu cash, worka i pliku. Ok, trochę to trzeba się odsunąć. Dobra.
Moje liczby trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa i pięćdziesiąt dziewięć. No czy coś będzie dzisiaj? czterdzieści trzy, no zaczynam obokiem znowu. Masakra. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy, trzynaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden, trzydzieści siedem, czterdzieści pięć i siedemnaście, trzydzieści pięć, same oboki, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt pięć i trzydzieści, jedenaście, czterdzieści siedem, osiemnaście, dziewiętnaście, trzydzieści dwa i ostatni rząd dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści jeden i czterdzieści sześć. Nie, no po prostu szok. Kolejny pustak, dramat. Przedostatnia zdrapka, kalendarz z numerem dziesiątym. No i szukam oczywiście gwiazdki. A co ja tu mam? Renifer, kominek, bałwan, bęben, sople, kula, łyżwy, dzwonek, skarpeta, ciuchcia, choinka, kartka, sanie, szyszki, pierniczek, świeca, stroik, anioł, kożuch, lizak, skrzat, trąba, rękawica i czapka. Nie no. Masakra. Trzy takie same kwoty. A takowych nie ma. Tutaj Mikołajca, a jest dziadek, także same pustaki. Jedna, jedyna została Mega Paradiso z numerem jedenastym. Albo coś tu będzie, albo kaplica. Ananas i łódź. Ale już się tu, wiecie, nie nastawiam po tym, co tu widzę. Ananas i łódź. Ananas i łódź. Ok. Gitara i ośmiornica. Albo nie widzę, albo nie ma. Gitara i ośmiornica. Ośmiornica. Bieda, bieda. Pelikan i piłka.
Pelikan i piłka. Chyba tyle. Sombrero i cytryna. Cytryny. Sombrero, cytryna. Ok. Rozgwiazda i koral. Rozgwiazda i koral. No, gdzie te symbole? Oj, lipa, lipa. Dobra, później się najwyżej znajdzie, bo ja ślepa jestem. Ok. Meduza i słońce. Meduza i słońce. Meduza, słońce. Ok. Naczosy i klapki. Naczosy i klapki. Naczosy i klapki. No to będzie genialny odcinek. Iguana i ryba. Iguana i ryba. Iguana. No, pomijane, ale lampa mi się odbija i guzik widzę. Iguana i ryba. Ok. Księżyc i kiwi. Księżyc, kiwi. Księżyc i kiwi. I ostatnie dwa symbole. Kokos i kaktus. No i co? I jajco chyba. Co za odcinek. Kokos i kaktus. Kokos i kaktus. No i co? I nic. Kontrolne. Różne. Także nie ma co podsumowywać, co Wam pokazywać. Na sto dziesięć złotych, sto moje, dziesięć tutaj od pani z lotka. Nie ma nic. Zero, nul. Jeżeli Wam się podobało, proszę Was o łapki, o subskrypcję mojego kanału i o podbijanie tego filmu. Żegnam się z Wami i do usłyszenia w następnym odcinku. Dzięki, cześć!